Dobra, widzowie, narysujemy może królika. No nie, no ucho mi nie wyszło. Kurde. Dobra, więc po prostu z tymi uszami zrobię tak. Muszę, że to dwa palce, ale widzowie, teraz będzie chwilę przerwy, bo na razie nie mogę trzymać kamery i mieć tutaj tych palcy, więc na razie wyłączę kamerę. Dobra, jest, a dalej już umiem. Ale się robi tak. W ogóle jak tego nie widzicie, to mogę wam w sumie trochę przybliżyć. Tutaj tak robię. Czekajcie. To teraz tutaj będziemy zmazywać, bo jak jabłko wygląda. Tutaj na dole połączyć trzeba. I jeszcze tutaj takie łapki. Taką łapkę sobie zwyczajną zrobię. A tutaj taką trochę. Nie. Obydwa zwyczajne, później ten pasek z tego obrazka zniknie, więc spoko, szczary mary, pasek znika na brów. Dobra, jednak zaklęcie nie zadziałało, więc rysujemy dalej, później to będzie wszystko tak na szaro. Więc teraz musimy zrobić sobie takie ładne oczko. Okej. Okay. Też takie. To jest jak coś lifehack dla pierwszej klasy, bo w drugiej klasie ja się tego już uczę. Już w drugiej klasie jestem, ale ja się teraz nie chwalę, ale gdzieś jak chwalę, nie? Dobra. I teraz robię. Chyba jak nie widzicie, to patrzcie. O, sorry, że trochę nie widzieliście. Dobra, tutaj muszę. Kurde, kamera się dość dziwna robi. Tutaj nosek i tutaj też. Okej. A no co jest z tą kamerą? Dobra. To jeszcze na tym nosku będzie tak. I tak. Tak, chyba dobrze widzicie. O, zrobi się lepiej na kamerze. A tutaj jeszcze w tych łóżkach zawsze zapominam zrobić tak. Dobra. Tu też. Ogólnie nie tylko królik będzie, będziemy robić też raka i motyla.
Na razie robię sobie teraz inną serię. Bo będzie seria Miłosz Kujon, ale już miałam tego imiona, więc Hacker X się znaczy się Kujon i Hacker X YouTube. Czyli będziemy tam nagrywać różne gierki. Dobra, tu też. Zrobię sobie tak, tak pojadę, dobra. Zaraz zobaczycie. Obła. Hokus pokus. No i robimy tak. Tutaj. A rak będzie z czterech palcy, a motyl z też czterech, ale z trzy razem i jeden oddzielnie. Dobra. Tutaj łapki zaraz pokolorujemy. Pokolorujemy tutaj łapki na różowo. Dobra, teraz tył. Leci. A czekajcie, nie, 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 nie. Ten królik. Tutaj nie ma tego. Tu, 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 tu. Pyk. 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 Nie ma królików bez wąsików. Później zobaczycie, jak ten obrazek dalej wyszedł. Jak kamera wam trochę przeszkadza, tak jak jest nagrane trochę dalej. Wiecie, ta kamera źle nagrana. Znaczy, kurde, chyba fotkę po prostu walnąłem. No dobra, to nic. To walę tak, tutaj. Tak, tak, będziemy musieli zrobić królisia. I ten. Tutaj tak łapkę. Jak zbytnio nie widzicie tego, co ja robię, to się po prostu wpatrzcie. Wpatrzcie się. No żartuję, że będę jakieś zakręcia niby robił. A tutaj zaraz królik będzie skończony, tylko wsadzimy mu marchewkę do buźki.
A co to za królik bez marchewki? Zaraz mu wsadzę marchewkę i będzie gotowy. Czekajcie, bo jeszcze uszka muszę pokolorować, więc... Dobra, czasami wychodzą zaklęcia, teraz zbytnio nie tylko uszy się pokolorowały, ale też to, więc to jest końcowy obrazek. I mu zaraz wsadzimy marchewkę do buzi i zaraz zobaczycie. Dobra, dostał marchewkę, więc właśnie tak wygląda końcowy króliś. I teraz przechodzimy do raka. Dobra, widzowie, teraz to z rękoma to też będę musiał niestety odciąć, więc zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, tutaj mam tę kartkę, chyba wy średnio widzicie. Teraz będziecie lepiej widzieć, bo to zaraz będzie pokolorowane. Czekajcie. Wrócę. Zrobię wam tak, nie wiem, czy widzicie, czy nie. Dobra. Ja się robię tutaj oko, jedno i drugie. Teraz muszę zrobić tak, tak i robię tak. Dobra. Dobra. I zaczekajcie, wezmę tę kolejną kredkę, nie będę używał zaklęć. No, w sumie musiałem sobie ją wyczarować, bo nie znalazłem. Dobra. Teraz. To nie tak, Jezu. Dobra, zaczekajcie. Dobra, już mam tą kredkę, którą potrzebowałem. Tutaj jest, ale to jest jeszcze fioletowe, a to jest granatowe. Jakbyście chcieli wiedzieć, czy jest fioletowa, to granat albo szary. To jest chyba niebieski, ale to jest chyba raczej czerwony, tak, czerwony. Zaczynamy, zaraz zobaczycie. A nie, jeszcze nie mogę kolorować. O, najpierw jego buźka. Musi być. Dobra, jest jego buźka. I teraz lecimy z tym. Dobra. A ktoś sorry, że tego raka będę tak długo kolorował, ale postaram się dla was nie używać zaklęć i to szybko zrobić. Dobra. Tutaj się udało. I też się powinno udać.
Teraz zobaczycie, jak rysowałam tego kraba z rękami i to trzeba dwa razy tylko odcisnąć cztery palce. I tak samo z drugiej strony. Ale czekajcie, teraz wam to wszystko pokoloruję. Może już jedna połowa jest, więc druga oczywiście zakręciamy. Tylko czekajcie, to dorysuję. I tu, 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 tu. I zaklęcia. Spokojnie, czarmary. Wyczaruję nieskończoność browarów do ciebie. I dwa browary! Tak naprawdę to browarami w ogóle nie działają, więc odkrycie prawdziwe. Dobra, wyszedł nam taki rak. I przechodzimy do motylka. Motylka oczywiście też musi być przecinek. Oczywiście. Na razie już mam zrobione tak, ale wy tego nie widzicie chyba, ale nie wiem. Dobra. To teraz muszę tu zrobić tak. Muszę to tak zrobić, tylko teraz muszę zamienić ręce na tą kamerę. Dobra, teraz lecimy. Tak. Czekajcie, tu, tu, tu i tu z powrotem. Tutaj powinniśmy przerwać to i to. Jest motylek. I zaraz go pokolorujemy. To teraz muszę użyć trochę zaklęć znowu. Więc zaklęcie. Uff, udało się. Bo myślałem, że te zaklęcia się trochę psują i tu już pokoloruję trochę. Ale teraz to już sam mogę sobie pokolorować. To w sumie to zaklęcie kolorują, o to chodzi. Mi wtedy od razu te obrazki wchodzą na planetę. Dobra. Tutaj będzie to. No bo a w ogóle ja mam tylko jedną łasę w szkole. Jestem w drugiej klasie. Ona jest w piątym na przykład. Dobra. Robimy to. I lecimy. Tak. Dobra. Obła, obła, obła. Teraz muszę tutaj wszystko zrobić. Jak powinno być. Tutaj tylko jest takie czerwone, a zaraz niebieskie. Bum, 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 bum. Armia czerwieni. Armia czerwieni. Tylko szarego w sumie nie widać na tym. Ale dobra. Lecimy z koksem. Lecimy z koksem. To była. No to dobra. Teraz wam zrobię tego motyla. Dobra. Ostro. Szybciej, bo to jest na czas. Bo to tak naprawdę jest na czas. Jestem teraz w takim klubie. O kurde. O te lifehacki mi się przydawają. Dobra. I pozwolili mi nagrywać na szczęście. Dobra. Jest. Udało się. To tylko tak zrobię. Motylki chyba tak mają. No i to chyba koniec materiału.